Tada. Jesteśmy w pizzerii. Tak naprawdę zamówimy pizzę z automatu. Jeszcze żeśmy nie jedli. Zobaczymy, czy to jest w ogóle zjadliwe i do czego się nadaje. Co my tu mamy?
Mamy cztery sery orientalna. Tutaj będzie jakaś tam z tuńczykiem, hawajska, burger, curry.
O nie. Wszystkie z mięsem są halal. Halal, halal. To znaczy, że zmordowanych okrutnie zwierząt. Ale patola. No i co my weźmiemy?
Hawajska jest normalna.
I z tuńczykiem nie jest mordowana.
Z tuńczykiem też jest normalna.
Ja, czemu jest halal wszędzie? Tych już nie ma, się skończyły. Curry to dramat, dla mnie.
Curry nie bierzemy. Może być... Yy... Nie.
Ta... Nie no, to może być fajna, bo jest razy cztery różna, tak? Ale z halalem. Orientalna.
Ale ciężko będzie wybrać. No to możemy wziąć hawajską, bo ona ma normalne mięso.
Masakra. Mhm.
Bierzemy? To hawajską sobie od razu weźmiemy.
No.
Mm-hmm.
Hmm. I co?
Może tą orientalną.
Z halalem? Przeokrutne, co?
Nie wiem, bierzemy?
Brzydzę się halalem. Dobra, weź, zobaczymy. dwadzieścia trzy dwadzieścia.
Kurczę, po francusku.
A tu był gdzieś ich rozmiar?
Mm. Myślę, że nie.
No w takiej cenie? jedenaście. No ciekaw jestem, jaki rozmiar tego jest.
Zaraz zobaczymy.
Ja tu dziurka na pizzę. Hmm. A, już widzę rozmiar chyba, bo tu jest... E... No tak. Dotąd jest szparka. Czyli takie małe pudełko raczej. Chcesz ticket?
No. No dobra, jestem z francuskiego.
Wzię... No wzięłaś bez, wzięłaś bez pudełka. <laughs> O ja.
Trzymaj.
Dobra, ona się już robi? Musi się robić.
Hawajska robi się.
Ha, ha, hawajska się robi.
O, patrz, idzie tutaj ten.
A, no tak, widzisz, nie zwróciłem, nie zwróciłem uwagi, bo jedną ręką obsługuję portfel i chowam kartę.
Yy, na podziałce.
A tu, e, no to, ale nie mów, że ten pasek dojdzie do końca i ona już będzie upieczona.
Było, że w trzy minuty chyba.
Jezus, to przecież tam mikrofala musi być. <laughs> No tak, no jak to się robi w trzy minuty, to, to jest z mikrofali, ty. Ale lipa. <laughs> Trzeba było wziąć jedną. A to jest kara za ten halal.
Zobacz, jaka będzie paskudna. Taka nie, nie będzie upieczona, nie będzie chrupiąca, tylko będzie taka uparowana.
Co ty gadasz, będzie pyszna.
Paskudna, obleśna, gumowa, taka ue, za ten halal, zobacz, że taka.
Mam nadzieję, że wybrałam ciepłą.
Co?
Wszystko francuskie.
Aha, czyli dlatego taki czas ubezpieczenia wziąłeś.
Nie.
Pieczesz sobie w domu.
Nie.
Wybrałaś opcję. Ale tu jest właśnie, bo tu jest yy, reklama, że trzy minuty.
Nie. trzy minuty jest gorąco, a trzydzieści sekund jest zimno, no to czekamy już długo.
No. W trzy minuty. Jak, jak to jest możliwe? To musi być mikrofala. Tragedia. No i bardzo dobrze, trzeba było halala nie brać. Pizza na chodniku w trzy minuty, masakra. <laughs> No. A ona będzie taka zajebista, jak te włoskie, co jedliśmy w Meduno. Co jedna to lepsza.
Mhm.
Ty, poczekaj, będzie wychodzić. O.
I teraz niespodzianka, co zamówiliśmy.
O. Wyjeżdża pudełko.
Ciepłe.
Jest ciepłe, pokaż to.
O!
O ja, ale obciachowa.
Wygląda średnio. Czy ja może się usztywni, jak trochę ostygnie. <laughs>
Masakra.
Ale sera ma dużo.
Ale te, ciekaw jestem, czy ser się ciągnie. Ty, ser się ciągnie nawet.
Dobra, zamykam miejsce za. Widzisz, wie...
Ale to będzie obleśne.
Wiedziałam, że dobrze zamówiłam.
Jestem pewien, że będzie paskudna. Następna już się robi. Orientalna. Jeszcze dwie. Na spróbowanie. Masakra.
No, żeby się y, upewnić, czy na pewno jest dobre bądź niedobre. Weźmiesz jedną, to nie wiesz.
Zdamy smak dobrej pizzy, zobaczymy, wystawimy opinię.
Tej sam wygląd mnie urzekł.
Weź przestań, jest tragiczna.
Jak coś wygląda tak, to jak smakować musi.
A gdzie jest dziurka na sosy? Brałaś z sosami? Są pizzę bez sosów robią jak, jak, jak Włosi. Przecież to nie ma żadnego zapachu, więc to musi być z mikrofali. Z mikrofali nie ma żadnego zapachu. To jest wszystko tam umordowane. Tutaj nie ma żadnego zapachu pieczenia pizzy.
No nie.
Tragedia.
Uważaj, będzie wyskakiwała druga.
Mm. <laughs> Powinno jak wystrzelić. <laughs> Najśmieszniejsze, co w życiu brałem. <laughs> Pokaż ją.
Pokaż to.
Przecież ona wygląda tak samo, tylko że halal jest pod spodem.
Mm.
Ale obrzydliwe. Pierwszy raz w życiu dotykam halal.
Bon appetit. Idziemy jeść.
Mięso mielone. Dobra. Nara.
No jak smakowała pizza?
Pizza jak smakowała?
Mhm. Sporo zostało.
Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to określić. Miękka, puszysta, chemicznie taka puszysta torba. Miękka z mikrofali. Taka cała. Jakieś to, to widać, że to jest jakieś takie nabrzmiałe, uparowane. Jakieś ala mikrofali. No ogólnie jak ktoś lubi jakieś śmieciowe fast foody, to może to zje. Może jakby yy, wziąć to zamiast yy, zamiast hot doga ze stacji albo coś, to może, albo jakby umierać z głodu, ale ogólnie syf to tragedia, no nie? Masakra jakaś. Masakra jakaś.
Nawet ketchup i majonez nie pomógł.
Nie, to nie, nie, no masakra jakaś, nie. Obrzydliwe. Masakra.